Cześć, witajcie! Dzisiaj mam dla Was e, denko kosmetyczne. Nazbierało mi się znowu wiele, wiele rzeczy, które e, przez długi okres czasu e, mi się nazbierało w łazience. E, a tak dokładnie to taka cała siateczka. E, także nie będę się za bardzo rozgadywać, tylko już zaczynam, bo tu naprawdę nie chcę, żeby był za długi filmik. E, pierwszą rzeczą, którą zdenkowałam, jest, e, to właśnie niedawno w, w haulu Wam pokazywałam ze Szczecina. Jest to e, z Joanny Body Naturia. Um, żel pod prysznic po prostu, um, dla niej i dla niego, um, z aloesem i limonką. Bardzo ładnie pachnie, tak jak już wtedy właśnie też Wam mówiłam, um, bardzo um, orzeźwia e, całe ciało i w ogóle taki, tutaj też właśnie piszę, energu-, e, energizujący jest. Um, byłam bardzo z tego produktu zadowolona i chyba naprawdę, z tego co pamiętam, chyba cztery złote za niego dam wtedy um, w Hebe, o ile się nie mylę. Także ten to mogę naprawdę polecić, jeśli pojadę do Polski, do Szczecina, czy tam nie wiadomo gdzie jeszcze um, się jeszcze w tym roku wybiorę, także na pewno sobie ten kupię, albo nawet jeszcze w innych um, zapachach, czy coś takiego, ale ten naprawdę polecam. Bardzo fajny, bardzo ładnie nawilża też skórę i naprawdę jest fajny, rewelacja. Um, następną rzeczą um, są takie żyletki z Wilkinson Sword, um, trzy sztuki. Musiałam niestety właśnie nowe kupić, bo tamte już um, były za bardzo um, zużyte i tak dalej. Um, Quattro for Woman, tutaj um, są trzy sztuki plus jeden for free, um, z Acai i Jojoba Complex. A właśnie tutaj są te cztery żyletki, tak nie goli daną część ciała i naprawdę e, mi się żadne takie jakieś tam e, krostki czy coś takiego po tym nie robiły, także e, właśnie wtedy od mamy chyba dostałam na e, Święta Bożego Narodzenia właśnie e, tą golarkę i właśnie dlatego teraz mi się skończyły już te wkłady i musiałam sobie nowe kupić. To jest właśnie z nowego opakowania, bo tamto już niestety wtedy wyrzuciłam, nie wiedząc, że jeszcze będę nagrywała właśnie filmiki. I naprawdę mogę szczerze polecić, bo ja mam bardzo wrażliwą skórę, ale właśnie jak tą golarkę używam, to na szczęście mi się nigdzie krostki ani nic nie robią. Um, następny produkt to jest Impulse Vanilla Kisses, um, po prostu spray pod pachy, um, dezodorant. E, tak jak wiecie, uwielbiam zapach waniliowy. Ten produkt już znam chyba od szkoły podstawowej. Pamiętam, że dziewczyna właśnie um, używała na W F-ie w przebieralni. Tak ładnie to pachniało i tak mnie zainteresowało, co to jest. I raz się psiknęłam i od tego momentu właśnie kocham ten produkt. Tak jak mówię, jest waniliowy i naprawdę przepięknie pachnie. Um, I mogę też szczerze polecić. Bardzo ładnie też jest spakowany i naprawdę taka mała flaszeczka, siedemdziesiąt pięć mililitrów. Um, na górze po prostu się zakręca tylko, tak o się psika. No niestety już nic w środku nie ma, ale naprawdę ślicznie pachnie. Ci, co lubią waniliowy zapach, to naprawdę polecam. Impuls. <clears throat> A następny produkt to oczywiście tak jak e, zawsze w moich denkach i w ogóle to ja już e, naprawdę używam codziennie. E, to odżywka Jantar. Mówiłam też w tamtym denko właśnie kosmetycznym, e, teraz też właśnie już zdenkowałam, już kolejną paczkę już używam. Um, także naprawdę polecam ci, co chcą mieć świeże włosy um, i żeby były zdrowe i długie. Niestety przez kondycję, um, niestety teraz kondycja moich włosów nie jest taka superowa po tych, um, po moim urlopie, po tych upałach, które właśnie aktualnie są i w ogóle, bo e, tak na urlopie też się kąpałam w morzu i e, w fluorowanej wodzie i do słońca chodziłam i tak dalej, um, ale naprawdę teraz właśnie wezmę się znowu za swoje włosy, żeby mieć znowu je piękne i ładne i długie. Także Farmona właśnie jest, um, jantar z Farmony jest właśnie najlepszy, który może być. E, następny produkt to jest moja codzienna, e, mój codzienny krem na twarz. To Nivea Soft, po prostu codziennie po umyciu twarzy to nakładam sobie rano e, na twarz, wszędzie sobie kropki daję, potem rozsmarowuję. Naprawdę długo on się też trzyma, bo naprawdę jest bardzo wydajny. E, teraz następną sobie, mm, następny krem sobie otworzyłam, więc naprawdę polecam. To jest mój ulubiony, bo jest jeszcze właśnie um, Nivea, nie soft, tylko ten normalny w takiej niebieskiej tubce, to on jest taki bardziej, e, nie rozciera mi się na twarzy za dobrze, a ten soft to ja właśnie uwielbiam. Mm. O, tutaj mam jeszcze raz e, jantar farm, z Farmony, to także już dwie paczki nawet e, zużyłam. Tutaj jest kolejny produkt, e, który używałam właśnie też na włosy, e, to jest pokrzywowy szampon do włosów. E, ja go w biologicznym sklepie kupuję zawsze, to on chyba po trzy albo cztery euro nawet kosztuje, także dość e, dużo jak na e, szampon, bo zwykły jakiś kosztuje po dwa euro u nas. Ale jeśli chcecie naprawdę mieć dobre, ładne włosy, to e, naprawdę polecam ten szampon. On oczyszcza ze wszystkiego, z wszystkich tłuszczów i w ogóle, które się ma na e, głowie. Tak na co dzień to używam jak e, raz w tygodniu używam właśnie ten pokrzywowy, a na drugi tydzień myję tym um, z Baby Dream, um, jak to się nazywa, e, dla niemowlaków po prostu e, żel pod prysznic, e, żeby też właśnie oczyścić włosy i tak dalej. E, a właśnie tak jak mówię, ten to raz na dwa tygodnie, albo tam, no ja teraz e, jak jest taka pogoda, to częściej głowę myję, ale tak na zmianę to właśnie um, myję właśnie tak włosy. Jeśli chcecie filmik o tym, jak ja pielęgnuję moje włosy i czym je odżywiam i tak dalej, to po prostu napiszcie mi w komentarzach albo na moim fanpage'u, to właśnie taki dla Was nagram, um, bo tutaj by było się za dużo rozgadywać. To by był kolejny filmik. Um, tak jak mówię, pokrzywowy naprawdę super. Dużo właśnie dziewczyn używa pokrzywowe e, szampony do włosów i naprawdę im się też kondycja polepszyła i w ogóle. Um, następny produkt to jest właśnie już perfuma um, Pheromone.
E, Love Shot, tak z taką nawierzchą, to już chyba Wam też pokazywałam w jakimś haulu czy coś takiego, jak z Polski wróciłam, od kuzynki go wtedy dostałam. Też przeładnie pachnie i naprawdę bardzo mi się podobał. Jak pojadę do Polski, to sobie go też znowu kupię, także muszę sobie już kartkę zrobić, co ja będę chciała sobie w Polsce kupić, bo już parę produktów mi się właśnie nazbierało. W Polsce po prostu są lepsze produkty co do włosów, jakieś maski, jakieś w ogóle. Tej perfumy to właśnie jeszcze nie widziałam nigdzie w Niemczech, także mus- musiałabym wygooglować, czy na Amazonie zobaczyć, czy właśnie taki um, jest. Jeśli będzie, to będzie dobrze, a jak nie, to właśnie mówię, muszę go sobie w Polsce kupić. Ale naprawdę fajny, podoba mi się, dlatego już mi się skończył. Um, następny produkt to jest po prostu e, do jamy ustnej um, z Listerine Zahn und Zahnfleisch e, na, e, to jest po niemiecku oczywiście, na zęby i na dziąsła. Um, po prostu płuczę sobie e, jamę ustną e, codziennie tym. To był zielony, są jeszcze też inne, chyba niebieskie i chyba czerwony nowy. Nie wiem, nie wiem dokładnie. Ja ten zielony najbardziej uwielbiam i dlatego go całkiem zużyłam. Um, następne to też waniliowe. To jest Bettina Barty Bed and Shower Gel e, waniliowy. Też uwielbiam ten zapach, po prostu kto waniliowy naprawdę uwielbia, tak jak ja, to naprawdę polecam. Jest też z tego um, krem do ciała, z tego co wiem, też kiedyś go miałam. Um, jednak tak o, za bardzo nie lubię e, się jakimś tam smarować czy coś takiego. Um, także jak po kąpieli w sumie ten się użyje, to on też jeszcze się dość długo utrzymuje, ten zapach na, cie, e, na moim ciele, także mm, naprawdę go polecam i też bardzo dobrze nawilża skórę i naprawdę jest bardzo fajny. Nie tylko w zapachu. <laughs> Następny produkt to jest e, właśnie z Avonu go miałam. E, też właśnie shower gel, żel pod prysznic, taki żel pod prysznic z granatu. Też przepięknie pachnie, konsystencja była taka żelowa właśnie bardziej i naprawdę długo mi się też trzymał, chociaż to nie jest nie wiadomo jaka ilość tutaj, tylko dwieście mililitrów, ale naprawdę długo mi się trzymał i też go co chwilę tylko katowałam i katowałam, aż go w końcu skończyłam. Um, I też naprawdę przepięknie pachniał. I e, lubię po prostu te produkty z Avonu. Mam jeszcze em, body spray z tego, także e, teraz właśnie w te upalne dni to psikam się po ciele i tak e, odświeżam sobie trochę skórę, bo naprawdę jest tak gorąco, że nie da się wytrzymać. Ale ten produkt jest naprawdę też e, ładnie pachnie i w ogóle jak będę sobie w Avonie znowu coś zamawiała, to na pewno ten produkt. Um, albo może jeszcze inne. Um, aha, tu są jeszcze buteleczki z, z jantaru, to już wszystkie tak, o, widzicie, dwa już zdenkowałam. Trzeci właśnie teraz jest jeszcze w łazience. Niestety mój ulubiony, najulubieniec Um, już się też skończył. C K One Shock to jest właśnie ta, też właśnie Wam pokazywałam w jakimś haulu czy coś takiego. Niestety już mi się skończył, to było niestety też tylko dwadzieścia mililitrów, które kupiłam na Amazonie. Um, przepięknie pachnie ten, naprawdę bardzo słodko, bardzo orzeźwiająco. E, ak-, aktualnie dobrze właśnie na to lato. Uwielbiam ten zapach i teraz niedługo sobie, e, właśnie nowy kupię i większą butelkę, em, bo naprawdę aż mi szkoda, że mi się skończył, bo tak ładnie on pachniał i naprawdę jest on rewelacyjny. Niestety już o trochę wychodzi jeszcze, ale naprawdę to się nawet jeszcze psiknę. Naprawdę, on jest rewelacyjny. E, jeśli ktoś słodkie zapachy lubi jak ja, e, to naprawdę szczerze go polecam, bo naprawdę jest prześliczny zapach. Um, to by było tyle. Um, tutaj jest, aha, jeszcze świeczka. A, to nie kosmetyk w sumie. Świeczka z Primarka sobie wtedy w Dortmundzie, jak byłam, sobie świeczkę kupiłam w, Pir-, w Primarku. O zapachu waniliowym oczywiście. Ona chyba bodajże była za euro, także nie było co się długo zastanawiać, tylko wtedy sobie ją wzięłam. Um, bardzo długo się paliła i w ogóle nie wiem nawet, co ona tutaj robi w tych moich kosmetycznych, e, całych rzeczach, ale no cóż, to mi się jakoś tam, e, rzuciło widocznie. Em, naprawdę, ładnie pachnie, długo się też paliła, bo co wieczór sobie ją paliłam i naprawdę całe mieszkanie wanilią pachniało, także też naprawdę polecam, e, z Primarka Home. Em, następna rzecz to jest właśnie, wszystkie perfumy teraz mi się skończyły, jest Lady Gaga Fame, którą dostałam wtedy od mojej przyjaciółki, em, na prezent, e, jako prezent. I też bardzo ładnie pachnie, bardzo słodko, ale też właśnie tak, e, super akurat, e, teraz na lato, także też będę musiała sobie nową kupić, bo teraz, jak mówię, jedyna perfuma mi tylko została, a wszystkie inne mi się skończyły. A następny produkt to jest Isana Creme Seife, em, z mango i orange. Em, to jest po prostu tylko do, e, wypełnienia. Ja w łazience mam, e, takie mydło z, e, z pompką i tam po prostu mi się mydło skończyło i sobie z Isana kupiłam. Uwielbiam też tak samo ten zapach. Są jeszcze w różnych innych chyba, e, róże, jakieś, em, jabłko bodajże i tak dalej. Naprawdę dużo tych różowe, zielone, chyba czerwone, żółte. To jest akurat, e, pomarańczowy i właśnie ten mi się też bardzo spodobał, więc sobie kupiłam. Po prostu go sobie tylko przelałam, em, do tego z pompką, e, i tam teraz właśnie używam. Także to po prostu już było, e, skończone tutaj i dlatego sobie rzuciłam do denku. Chociaż trochę jeszcze tam tej, tego mydła mam, także, e, jeszcze mi się całkiem nie skończył. Ale właśnie lubię takie sobie tylko, em, dokupować, tylko po prostu wypełniacze takie i czy jak to nazwać, e, i po prostu tam dolać tylko i mieć zawsze różne zapachy. Ale na pewno będzie następny też albo ten, albo jeszcze w jakimś innym zapachu. Też polecam, e, bo są one w Rossmannie i też niedużo kosztują. Następny produkt to jest, em, Są takie, nie wiem jak to się nazywa, e, konfetti u nas się mówi. Em, to jest e, zapach borówkowy. To były takie, mm, takie gwiazdeczki chyba bodajże. Em, za dziewięćdziesiąt pięć centów je kupiłam e, w Rossmannie. Miałam też takie waniliowe. Niestety u mnie, e, jak ja je do wanny sobie dawałam, żeby to tak napienić, żeby to tak ładnie wyglądało i w ogóle. Em, niestety ja dostałam uczulenie z tego. E, ja często właśnie uczulenia dostaję, jak, jeśli coś dodaję do wanny, jakieś różne, em, jakąś różną sól czy coś takiego, to nie wiem czemu, ale po prostu tak jest. Jak sama tak o nakładam na e, ciało, to mi się nic nie dzieje, jednak jak się w tym kąpię, to jakieś dziwne takie czerwone plamy mi się robią. Także mm, tego akurat Wam nie mogę polecić, bo mi się na, na mnie oczywiście nie sprawdziło, ale no każdy jest inny, każdy człowiek i e, po prostu powinniście może sami spróbować. To był em, zapach borówkowy, a mam jeszcze właśnie e, do połowy waniliowy, także tak jak chcecie, mówię, to nie jest nie wiadomo jaki wydatek, bo niecałe euro kosztowało, ale myślałam, że będzie fajne i w ogóle, bo lubię się w różnych rzeczach kąpać i w ogóle, ale niestety u mnie się nie sprawdziło. Kochani, to by było na tyle. E, takie szybkie denko e, kosmetyczne. E, mam nadzieję, że Wam się spodobało. Napiszcie mi w komentarzach, co Wy w ostatnim czasie zużyliście, jakie kosmetyki i w ogóle. E, mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. Jeśli tak, to dajcie kciuki w górę i do następnego razu. Pa, pa!